Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj! Zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego szóstego modułu kursu Podstawy produkcji wyrobów cukierniczych. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia.
Ciasto zbijane otrzymuje się z mąki, jaj, cukru, tłuszczu i innych surowców. Po wymieszaniu tych składników zbija się ciasto w celu otrzymania jednolitej masy o plastycznej konsystencji. Ciasto spulchniane jest metodą fizyczną przez zbijanie wałkiem do momentu pojawienia się pęcherzyków powietrza. Proces produkcji ciasta zbijanego. Zarabianie masy składającej się z żółtek, tłuszczu, cukru, spirytusu i wanilii oraz mieszanie do czasu uzyskania jednolitej masy. Połączenie uzyskanej masy z mąką. Zbijanie masy drewnianym wałkiem przez około piętnaście minut do uzyskania jednorodnej struktury. Leżakowanie ciasta jedna do czterech godzin, temperatura około czterech stopni Celsjusza, jest konieczne ze względu na fakt zmęczenia ciasta. W czasie zbijania w cieście tworzą się siły wewnętrznego naprężenia, które utrudniają, a nawet uniemożliwiają rozwałkowanie ciasta. Wałkowanie na grubość dwóch milimetrów, krajanie i formowanie wyrobów. Aby uzyskać jeden kilogram ciasta, należy użyć sześćset gramów mąki pszennej typ pięćset, trzydzieści gramów cukru pudru, sześćdziesiąt gramów margaryny, trzysta pięćdziesiąt gramów żółtek, siedemdziesiąt gramów śmietany, dziesięć gramów spirytusu lub octu, jedną dziesiątą grama wanilii. Straty produkcyjne wynoszą sto dwadzieścia i jedną dziesiątą grama. Rola surowców. Duży dodatek żółtek wpływa na delikatność ciasta. Mąka powinna być o słabym lub średnim glutenie, co ma wpływ na strukturę i delikatność ciasta. Dodatek spirytusu lub octu wpływa dodatnio na wzrost wyrobów i zapobiega nadmiernemu nasiąkaniu tłuszczem podczas smażenia. Z ciasta zbijanego produkuje się głównie faworki, róże karnawałowe, korpusy i rurki.
Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.